Witam, to ja, Daredevil, i w dzisiejszym odcinku zaatakujemy wieżę Kingpinga, bo robię jakieś nielegalne interesy. I nie patrzcie na to, że to wygląda, jakby mi z oczu krew leciała czy coś, to są, nie wiem, glicze, czy jak to nazywają. <gasps> To jest Elektra! Chcę mnie na pewno powstrzymać. Czemu mnie nie bijesz?
Czemu bijesz kobietę?
Dobra, przepraszam, już idę stąd. A tak na poważnie, poprzednim nie było. Dzisiaj była tylko mini scenka. Daredevil ma glicze. Szczerze, przyznam wam, że to nagrywam w dzień premiery odcinka, gdzie skończyliśmy fabułę na 100%. Robię klocki, troszkę od NPC-ów trochę nie, żeby tak wymieszać.
I'm testing this new shield technology that uses money to track things. Want to try it out?
To misję robiliśmy na live, ale się zepsuła.
Just follow the arrows of cash to pinpoint the treasure. Oh, watch out for the screwy silver ones, though. There's a glitch that makes them point in the opposite direction.
Złote są dobre, a srebrne są fałszywe. To też się pomyliliśmy. To tak, Elektra <laughs> stała na dachu i ogólnie jest tak, że jutro u mnie jest protest i miałem przyciąganie monet, jestem idiotą. Trudno będzie z jazdą, niby tam dałoby się, no ale finalnie nawet rodzicami tamtym uznaliśmy, że jeden dzień można wyjątkowo sobie olać tam z odpowiednią wymówką, ale więc mogę sobie dzisiaj w nocy coś nagrać i myślę, że jedno Lego i może jedno GTA nagram. Nagrałem Lego jako pierwsze, żeby mieć jak najwięcej siły, bo no mówię, no nie było. Miało być tydzień przerwy, a było z 10 dni, można powiedzieć. Nawet trochę więcej, bo od poprzedniego odcinka trochę dłużej zajęło, więc wracam. Mówię już trochę głośniej, bo nikogo nie ma. Niby na dole, oni nie powinni słyszeć, więc jej, udało się.
Wow, that really sent you round the houses, huh?
To było takie proste.
Guess our existing tech paths a more efficient route. But where's the sense of discovery in that?
A moim głównym celem jest najpierw uzbierać ile wlezie złotych klocków, żeby mieć Deadpoola i móc robić innymi postaciami, tak? A, myślę, że ten fragment mapy już mamy taki wyczyszczony po live, więc myślę, że jeszcze tą zrobimy tutaj. I kto tutaj będzie?
Watch it, buddy.
Dzień dobry, proszę pana.
Some no good villains have cleaned out the vault! That's 4 vans worth of my precious, I mean, the people's precious money making a getaway! Ram those punks off the road!
Już, już pomagam. Ehe. No, ale ty jesteś... Nie. Trzeba kogoś z łbem na karku. Więc nagrywam Lego. Mam nadzieję, że będzie się happy i nie wiem, czy będzie w poniedziałek, czy wtorek, czy wyjątkowo w poniedziałek. To jeszcze się zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, że może będzie jednak jutro, ale tak jak zawsze, czyli o 18. I to będzie chyba jeden z lepszych pomysłów. Ogólnie tak, nic ciekawego się nie wydarzyło przez ten czas. Nie mówię chyba tutaj, ale wychodzi Mortal Kombat 12, które na pewno będę chciał obczaić. Na drugim kanale już jestem na samym wykończeniu GTA San Andreas, sobie trochę ściszę muzykę. Potem lecimy z Destroy All Human. To już to wspominałem w jednym odcinku.
Good job. Though Destroying the vans seemed to scatter the money everywhere.
Później Undertale, później jakaś stara gra, może God lub Hitman.
I'm off to scrape up every last scut.
Hitman dawno nie było, więc może dwójka.
I hope you didn't pocket it.
No i może Spider-Man ten nowy, w wersji PC-owej. Myślę, że to też byłby dobry pomysł. Wymieszać trochę mocą. A, on nie umie latać. Żeby było trochę ciekawiej, że no postacie mają ciekawsze, bo są jakieś dialogi. Bez postaci to jest po prostu... A, to jest to, dobra. Tutaj to trzeba było zrobić parkour. Parkour. Lego, no to jest na społeczności info, że będzie Lego ten videogame, najprawdopodobniej będzie po Skywalker Saga, bo w Skywalker Saga też mamy dość dużo. Najwyżej. Teraz się naprawdę skupiam na Marvelu. Później może jak będzie Skywalker, to może jeszcze będzie videogame. Zobaczymy, bo jednak to, że to jest praktycznie... No, ta gra była w Complete Sadze, to mnie trochę przynudza, ale to się jeszcze zobaczy. Daredevil, co się dzisiaj tak glitchujesz? Mi to nie przeszkadza, ja lubię glitche. Jakieś wyjątkowe, które da się odtwarzać, bo takie randomowe jak to jest po prostu glitch taki, że nie <gasps> byłem pierwszy, po prostu to jest glitch. Ale takie jak Lokim, no da się otworzyć. Czy coś i to jest coś fajne. O, w God of Warze się nie dało takich fajnych przyspieszaczy, bo tak się szybciej chyba wchodzi, jak się skacze po drabinie. Nie wiem, aha. Bez... No co jest do O, teraz tylko klikam. Ach, to jest kolejny fajny kloc. To będzie kafeteria? Chyba z kawą? Whiplash. Chciałem zobaczyć go w komiksowej wersji. Też ma nieskończoność bez ładowania. Trochę mu to zajmuje, ale... No widzicie, te takie bez misji są łatwiejsze. Można je zrobić w trymiga. Lasy, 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 lasy. On chyba jest fanem heavy metalu, bo machał tak głową. Ha. Ta, już nie będę opowiadał żartów. Znowu ten blondas. Siemano.
I tell ya, I ain't cut out for the big city. My new boss wants some fancy coffee they only sell at this coffee shop on the other side of town. These buildings all look the same to a country boy like me. Could you help a fellow out?
Kawę ci znaleźć? No to ja ci tak powiem, że tak, no mogę ci pomóc, ale to musisz mi trochę wypłaty odsprzedaż. Lecę, bo chcę, bo miasto spalić trzeba. Nowych gier Lego cisza, ma być jakiś duży zestaw Bat Jaskinia i takie tam, więc to się ciekawie zapowiada, ale tak to niezbyt wiadomo tam w tematach. Jest tak głównie cisza, jakieś najwyżej jakieś mini ploteczki, ale tak to nic oficjalnego. Żum. I
Watch it, buddy.
Sama uważaj, żeby mu kawa nie była zimna, bo mało kto chyba lubi zimną kawę. To pochodnia mu poda. Będzie miał cały czas ją gorącą. No i jesteśmy na miejscu.
Is that the coffee? Boy, you really helped me out there. Now I can move on to the next task on my list, cleaning gum out the boss's shoes. Business is fun.
<laughs> Business is fine. Dobra, typie, nie tyle po... Weszedł we mnie i spłonął. Nie, nie, <clears throat> mnie tu nie było. <clears throat> Nie dzwonić po policję. A też są wyścigi na złote klocki. To myślę, że może jeszcze zrobimy w tym odcinku dwa wyścigi. To też będzie mój dobry plan po tej misji.
I don't even want to know where it came from, but this giant head came flying in and blew my shop sign to Kingdom Come. Hey, you think you can help fix my sign up, Mac?
Wielka głowa, Modok. I fajnie, że jak w późniejszych grach można sobie samemu sterować z szybkością tekstu. Ja to bardzo lubię, że tam były, że X można było przewijać, można było zatrzymywać, można było na spokojnie sobie poczytać. O tu przeleci, to przeleci. Proszę. A teraz dawaj mój hajs.
Thanks. That ought to hold until the next giant head comes rolling by to destroy my livelihood. Well, this bit of sign doesn't seem to fit anywhere. Hey, you can have it.
Dziękować, dziękować. <laughs> Złoty klocek jak się najedzie na ikonki, to się gliczuje. Dość ciekawy. To tak, albo motor Hawkeya, albo motor Spidera, ale myślę, że niech się Hawkeye przejedzie, bo my tak Hawkeya trochę olewamy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Muzyka mi się <laughs> wyłączyła. Tu jest bardzo łatwy trik, którym jest trochę głośno, ale można po prostu ściszyć grę. Jedzie się i strzela i wtedy on czasami szybciej, czasami wolniej, ale troszkę umie pomóc zniszczyć przeszkody. Ach, nawet przyjemnie mi się tym motorem jeździ. Wiem, że w większości wyścigi w LEGO nie są jakieś fajne. I pi, pi, pi. A na tym się robiło nitro, dobra. Dobra. Czemu nie ma takiego titania przy hamowaniu? Dobra, nagły telefon. Jest z powrotem. Myślę też, że jeden za chwilę coś innego oprócz wyścigu, później jeszcze jakiś wyścig latający. Myślę, że to będzie git moment, bo tutaj trudno podzielić to na jakieś miejscówki, helikarier, lewa strona, prawa strona morza, ale niektóre z gry są łatwiej, bo są planety czy miejscówki. No ale o tym się lata. Ui.
Dobra, nie. Lecimy. Tam, gdzie będziemy najbliżej, będziemy chyba zbierać te klocki trochę chaotycznie, ale myślę, że to też jest dobry pomysł. I pięknie. Widzę tam na budyneczku jeden taki samotny, to myślę, że będzie idealny. Nie wyczuwam go tutaj. A, bo pamiętam to. Dobra, pamiętam. Tu było trzeba go zniszczyć i... Proste. Zwiastunowo i tak dalej, no też nie ma jakoś dużo rzeczy, no tak nudno. Może u was coś, może wy coś wiecie ciekawe, jakieś premiery czy coś, których ja nie mówiłem. Też mogłoby być spoko pomysł. O nie, opłony. To jest chyba ta misja. Tak, dobra, tutaj. Tu nawet raz byliśmy i nas zaatakowały oktobotki. Jakoś tutaj wlecieliśmy przypadkiem. No, War Machine. Jedna postać z tarczą, to naprawdę była wyjątkowa.
On the wall. Do we have something that would fit in that?
Tarcza? <laughs> Uciekło mi? No i prosto, nie musimy nawet się nimi bić. Żegnajcie, idioci. W dwójce czy tam w Avengersach już też było więcej postaci a la Kapitan. Nie, Havok nie lata. Najpewniej zniszcz szybko pojazdy. Szybko, szybko. O, ostatnia chwila. Aż mi serce zamroziło się. Dobra, duży, ty tutaj stój. Duży miałeś tutaj stać. Dobra, może... A, już bez gadki zeszedł, no supsio. Z 15 minut to postarałem się, żeby było te 20 chociaż. Bo tutaj też tak mówię, no nic ciekawego jeszcze jak tego samego dnia. Średniawo. Średniawa TV. Jest coś takiego, jeśli tak, to nie pozywajcie. A, tu pamiętam, to się zrobiło, będzie robiło się minkę. Oczko mu się gliczuje. Tutaj przy tej misji też byłem upośledzony, miałem problemy. O, jest tam. Niech to jest wspomnienie, jak grałem na Xboxie 360 wracają. Było fajnie przy tej grze. Nawet się fajnie wraca, no. Kilka rzeczy jest irytujących, ale nie jest to też taka wielka katastrofa. Nie, to tamty był na dole, dobra. Tu są nawet te. Jest w dzisiejszym odcinku jest gwiazdą prawie główną. I ludko domek gotowy. Tram, pam, pam. To jest taki jeden, on ma dość prostą misję. Już nawet wiem, kto będzie potrzebny. Będzie nam potrzebny ktoś z zimnymi zamiarami.
Behold, you all in the presence of the greatest Collection of second-hand tires known to... <gasps> Oh, darn it! They're on fire again! Please save my poor babies from their fiery fate!
<laughs> A ciekawe, czy to... O nie, znowu ty, Pyro. Dobrze, że nie jest Spyro. Już to samo mówiłeś, wiem, wiem.
That ice beam of yours. How about using that?
I to ciekawe, czy to jest nawiązanie, że największą kolekcję, w sensie, bo Lego produkowało najwięcej opon, bo niby do zabawek, ale liczą się jako opon i to jest dość śmieszne. Nie, to uciekasz? No nie. Bez takich tutaj. Ach. No. No, wyjdź. Dobra. Jest. Jeśli to jest naprawdę nawiązanie do tego, że produkowali tak dużo opon, to jest dość ciekawe. Aha, zabiłem go.
Thanks, pal. Without my tires, I'd have nothing to live for. Except maybe that boring old career in astrophysics.
Astrofizyka. Nie ma za co, ziomuś. Dwie albo trzy misje od Deadpoola. Myślę, że dwie, bo tu u Strange'a. I u Thora, więc trzy, no.
We got a chopper due to land any moment, and some wise guy has messed up the H on the landing pad.
Albo jeszcze chyba za 200 klocków.
Don't they know that helicopters explode if they land on a misshapen H? Help me fix it, quick!
Nie mogą. To ma troszkę zły kształt.
Whew. Thanks. You saved a lot of lives today, friend. A whole lot of lives. Take this. You've earned it.
Ale easy. Easy peasy lemon squeezy. W tych czasach nikt tego nie używa. Ja tego używam. <laughs> Jak ona zasuwa. Fum, fum. Nie umiem się doczekać trochę najbardziej, jak będę grał dwójkę, bo ją tylko troszkę u kolegi grałem, troszkę na YouTubie oglądałem. Jakby ogarniam fabułę i trochę widziałem finału gdzieś tam, to i tak będę miał chyba jedną z większych frajd przy nich. To było zbyt easy. Może jak kiedyś powstanie kolejna, to w końcu z X-Menami czy Deadpoolem. Może nawet i ważniejszej roli, to byłoby super. Ale najpierw tutaj jeszcze był jeden taki chyba wolno leżący. Ta, dobra. To zróbmy tutaj tą... To jest chyba jedyna postać, która ginie od swoich ataków. Nigdy nie przestanę kochać tego <laughs> glitcha. A on daje złote klocki. Od niego darujemy, ponieważ on też będzie dodawał, on daje aż 3 misje, więc go na razie zostawiamy. Takie potrójne misje będę chciał robić właśnie w lepszym motywie. Dam X-Menów. Mam jakiegoś fajnego X-Mena, który lata? Black Bolt nie jest mutantem. Niech będzie Black Bolt. Tu, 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 tu. Nie, tu nie da się gałką, bo w nowych da się gałką lewą w górę, w dół na padzie. To jest o wiele lepsze, bo tu nie trzeba dwoma guzikami A i B. Nie krzycz mi tutaj.
Dobra. I... Easy peasy lemon squeezy. Ta, nie mam innych lepszych tekstów. Cyklopy mało graliśmy.
My dog buried his squeaky toy somewhere in the woods, but he's refusing to go dig it up, and he won't come from here without it. Would you mind helping me search? You look like you've got a sense for this sort of thing.
Dobra. Wolwerk nam pomoże. Okej. No, <laughs> ej, kurde. Nie mogę skakać. Ach, ale ten parkour jest easy. Zgaduję, że to ostatnie miejsce? Zazwyczaj do 3 razy sztuka, ale okej. Jak on w ogóle tędy weszedł ten pies? I dalej nic. A się okaże, że zrobimy kółko i ona była tam od początku gdzieś schowana. Ta gra chce, żebym przyszedł przed światło, nie jest taki głupi. Nie jest to zapis w God of Warze, że jest bezpieczny. Tutaj kurde Sentinel przyjdzie. <laughs> Podwójne kliknięcie. Kurde, <laughs> próbuję spamić i nie udaje się. To było obok ich. Temu psu się kurde nudziło. Oj tak. Łatwiej było pójść w prawo niż w lewo, ale... Tam wrócił, jakby wracał tędy, to też powinno się dalej go czuć, no ale... Wcale to nie ma logiki. Dobra, dziełcha, bierz tą kość i spadaj z mojej rezydencji.
Thank you. Maybe now this stubborn mutt will let me go home. I've not seen my kids in 3 days.
Od 3 dni nie widziała dzieci. Ale zło. A, nawet mam odpowiednią postać, dobra. Easy peasy lemon squeezy. Reklama z Tonym Starkiem. To jest nawet chyba zdjęcie prawdziwej figurki Lego. Mi się wydaje. A, Kimpling może będzie lubił biegać. Czy on pokazywał język? Nie, po prostu tekstury mi się psują. Okej. Postarałem się więcej pojazdów używać niż tylko 2 motorów. Ale też fajny też szybko się nim jeździ. Więc powinno być też easy. Tylko nie wpaść do wody i będzie git. Tu się trochę wycofać jest trudno. A to jest bus szkolny, chyba mogłem nim. Może, że miałem nim. Ale wiecie co? Panie, że też musi trochę se rozkręcić koła. Okej. Tylko nie wpaść do wody będzie pięknie. Bo ten nowy to nawet da się postaciami, bo są szybkie jak Flash czy Quicksilver. Nie, myślę, że tak do 170 dojdziemy. Klockowi będę kończył. A, to nie ten wynik. Dobra, to idę tutaj.
Okej. Ale można naprawiać w taki sposób. Chyba już pokazywałem, ale...
Taxi! Taxi! Ugh, what am I, the Invisible Woman? I meant to be at Grand Central Station like 10 minutes ago.
To proste. Tam była zaparkowana taksówka.
Wow, a superhero. Sure, take my car.
<laughs> Pewnie, możesz wziąć mój pojazd. Oświetlenie klimatyczne to jest cudowna rzecz. Cieplutko w taksówce, w zimę. Pochodnie mógłby być dobrym tym, kierowcą.
Iron Man.
Iron Man. Jak można nie lubić Iron Mana? Proszę pani, to jest ta sama droga, nie tak, że najdłuższa, by zarobić więcej. A, i tak się jak zawsze płacą za te klocki. Najważniejsza rzecz dla gracza, a większość NPC-ów ma go gdzieś. Jest to dość ciekawa rzecz. Wiecie co, może wam przewinę tą drogę, bo nie wiem, czy to ma sens. Wystarczy jechać za Deadpoolem. Nie, dobra, tam nie da się wjechać. I tak jesteśmy już prawie na miejscu. Misje taksówkarskie też były od pewnej postaci i od niej się później dostawało stroje postaci, jak kojarzę.
Thanks. Keep the change.
Dziękować. Chodźmy zobaczyć, co tutaj trzeba jeszcze zrobić. Gruba postać. Oj. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Jaką ma taką animację? Co jest? Uff, te trzy były... Nie, mogły być też z zapęknięciem lub coś. O, tam jest cyklop. I go nie było. Czy zrobiliśmy... Chyba ta misja taksówkarska dała nam klocek. I następne to będą kostiumy. Duże postacie w nowych chyba umiem gadać, ale nie jestem pewien.
I'm having trouble drumming up hype for my restaurant, but that food critic came by, maybe due to a little persuasion, wink, wink.
O matko święta.
His write-up could give me the exposure I need. You can't miss him. The guy carries a baguette wherever he goes.
Krytyk, który ocenia. Jestem idealnym kandydatem. A, to nie ja mam być, tylko mam wezwać go. Dobra. Taksówka przejechała mnie w powietrzu. Krytyk. Tu jest. Dobra, bo ma bułkę. Nie, no mógł wejść. Nie, naprawdę nie dziwię się, że ludzie nie lubią misji X, X, L, B, B. Zaprowadź NPC do celu, bo to naprawdę jest irritated. Wiecie co, typie, masz w promocji auto.
You found him. And just when I realized the flaw in my plan, the food is terrible. Oh, well, any press is good press, right?
Nieważne jak piszą, żeby pisali. Mądre słowa. Dużo osób tak myśli, ale to jest moim zdaniem błąd myśleniowy. Oj, tak. Pamiętam, że nim się męczyłem. Osoba, która może się kojarzyć z graniem w automaty? Kaczor nie może, on może, no.
To jest naprawdę głupie. Bo jest za niski chyba. To jest obraźliwe dla niskorosłych. I chyba najtrudniejszym momentem dla mnie zawsze były skoki na rampie. Nie. Nie wiem, jak byłem dzieciakiem, byłem po prostu głupi. Fajnie, jakby drugi gracz mógł ze mną się ścigać. I każdy by miał swoje okręgi, to byłoby dość ciekawe. Jest dużo tych wyścigów DLC. Teraz zauważyłem. Myślałem, że jeden, dwa, tu kilka. Jednak myślę, że to jest ta misja, co trzeba ich po tym budynku. Jest ona może trudna, ale myślę, że finalnie tak, to jest to, że jej chłopaka trzeba tutaj doprowadzić. Zrobimy wyścig i to będzie na tyle. Bo jednak trochę już jest za późno, a jeju, daleko jeszcze? Raczej wyżej jeszcze? Oh, jak dobrze pamiętamy. Iceman, co on robił? To Shockwave ukradł przecież bugi Spidermana. Trzeba je wykorzystać. O, jak się pięknie zbiera hajs. Do tyłu już się gorzej jedzie. Dobra. Rozpierdziel! Okej, stres, bo po 5 sekund na punkt. Nie. A! Ja chciałem wyskoczyć po dotknięciu mety. I się zepsuło. O, widzicie? Ghost Rider. Ale nim się zajmiemy w innym odcinku. Następny odcinek też będzie z klocków, a później będzie Deadpool. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. Więc z tej strony był Grambosienudze. Może było trochę nudno, haha. Ale no, po prostu są klocki i jednak nagrywanie o 23 prawie. Do zobaczenia, <laughs> do usłyszenia. Jeśli się spodobało, zostawcie lajka, komentarz i suba, polećcie znajomym. Papatki. No, super ujęcie, kupię drzewo. Papatki.